Siemaneczko, ziomeczki, a to jest drugi odcinek z Emily is Away. To jest bardzo przyjemna gra. 2 na 10. I w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się o Julie Miller. Nie wiem, kto to jest, ale na pewno sobie nazwisko kojarzę. Julie, Julie. Miałem bajkę. Gnomeo and Juliet. Dobra, nie wiem, nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Let's go, everybody. Where is the money, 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 money? Online, online. Has sing music. Hey, hey, Severin, hey! What's up? O Boże, on lubi bajkę. To jest fajne, jest fajne. Polecam. Też odrabiam pracę domową. Ale ona jeszcze jest w plecaku, sama się odrabia. Miałem kiedyś pomysł, żeby nauczyć psa odrabiać za mnie lekcje. To był głupi pomysł, bo mi rozdal całą książkę i musiałam odkupywać. Się dowiedziałem, że mój pies ma tak w połowie tryb GT. Lubi ale rzecz. Ja nie muszę sobie wypikać. Ja nie muszę pikać. Naprawdę, tak wiecie, że pi, pi, montować. Po prostu ja mówię, ja ole, no to już wiecie, co to znaczy, prawda? Prawda. Tylko muszę mówić trochę głośniej, żeby mnie było dokładniej słychać. Kuźde mać. Patrzę na pasek rośnięcia głosu. Siemanko, ziomeczki! Dobra, nie do końca. Nie urośnie do końca. Jej. Jej. Tutaj to właśnie Emily Will Remember That to jest The Walking Dead. Tak. I really like what? It's hard. It's hard. Piosenka. I always have. Oh. To są heavy, a nie hardy. Ja pitole. Oni nie umią pisać. Przecież piosenka to jest heavy, hip-hop. No. <laughs> Okej. Poprzedni odcinek miał 10 mega. Osborne! Welcome to the party. W ogóle nie wiem, w trzecim rozdziale będzie coś zajebistego, ale ja wam na razie nie powiem, bo ja jestem chłopakiem, prawda? Ale tak naprawdę to chyba ja też jestem chłopakiem. I on też jest chłopakiem, bo to Emil albo Emilia, tak? No i no właśnie. <laughs> LOL.
Idę, żeby zdobyć zgon! Do you have plans tonight? Kurwa. Zajebiste wybrałem. Takie. A pójdzie to pierdolę, dopiero. Przepraszam, piole. Travis Who? Boże, mówisz, że on such a dick, więc no. My boyfriend. Boże, to jest Emilia! Dlaczego ja? Ona zdradza go. I'm happy. Together. Together. Well, remember the Garrett party? Travis last year, Julie ended up running off with. Yes, Julie! Powróciła Julie Miller. Bóg wie, co to znaczy, ale powróciła! Wiem już, kto to, ale ja wam nie powiem. Ja po prostu wam dam linka, skąd mi się kojarzy. Czekajcie. Wikipedia Alvin i Wiewiórki. No, to mi się skąd kojarzy. Była. Nie, Alvin to był Will. No, o, no tak, te wiewióreczki były. Teoretycznie. Mieli nazwisko Hope, prawda? No logiczne. Ajerk. Wait, how is he? Kto jest dla ciebie zły? Twoja stara. Kto jest dla ciebie niedobry? Twoja stara. Kocham przy tej grze gadać. To jest zajebiste. Tę grę można zajebiście pokomentować. Naprawdę, ludzie, polecam. 2 na 10. To jest gra za darmo i waży jedynie 60 mega. Tak naprawdę to 15, ale. Dobra, sami sobie zobaczcie. Kuźwa, mać, będę wam teraz pitolił. Po prostu wy albo w przeglądarce pobierzecie i to się zacznie pobierać w Steamie. Jeśli macie Steama i na przykład chcecie coś pobrać przez przeglądarkę, to wystarczy, że macie Steama i to jak będziecie robili coś na przeglądarce, wejdziecie na Steama, na przykład APB Reload, to wam będzie się to pobierać w Steamie, a nie w przeglądarce. Znowu. Okej. Gumowe jebadło. <laughs> No, miałem taki kawał. Chyba top Minecraft i koleś dzwoni do mamy i mówi: mamo, co ci wypadło? A matka: nie wiem, gumowe jebadło. Zajebiste było, naprawdę. Emily, to zapamiętaj, ja klikam byle co. Aje. Dobra, jeśli chcecie sezon drugi, jak go ciągle będziemy ten. Jak będziemy.
Będziemy ciągle dla niego źli. Ciekawe, jak to się skończy. Pewnie będzie bad end czy coś takiego, bo ja miałem zawsze good end. To grałem. Tak, to są endy. I don't know. Ach, nie wiem. Nie rozumiem. Jeżeli chcecie serię z Minecrafta, Call of Duty lub T-Worlda, po prostu powiedzcie, bo ja mam naprawdę. Okej, sorry. Later. Dobra, skończyliśmy drugi rozdział. Boże! Się napociłem przy tym rozdziale. Dobra, ja wrzucę pierwszy. Ale mamy 2004 rok i no można powiedzieć, że ja się z wami żegnam. Cześć, na razie. Peł! Tak, PS, za chwilę nagrywam T-Worlds, więc nara.